Halo, halo, dzień dobry, jak tam się ludziki macie? Mam nadzieję, że dobrze. Robert z tej strony i w tym filmie przekażę wam kilka moich rad dotyczących tego, jak mądrze wykorzystać przejście do sali sław aż dziewięciu kart i dzięki temu zarobić trochę darmowego pyłu i tym samym lepiej ekonomicznie przygotować się do rotacji zestawów i wyjścia nowego dodatku. Większość z Was zapewne już dawno wie, że w Europie dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wyjdzie nowy dodatek do gry Hearthstone Rise of Shadows. Również dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku dziewięć kart, które widzicie na ekranie, przejdzie do tak zwanego Hall of Fame, a po polsku do sali sław. Dlatego jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak otrzymać trochę darmowego pyłu, zachęcam Was do oglądania. Przejście do sali sław oznacza, że dana karta zostanie usunięta ze swojego zestawu, czyli niejako dodatku, i zostanie dodana do nowego zestawu o nazwie Hall of Fame, a po polsku właśnie Sala Sław. Karty te dalej będzie można pyłować, tworzyć, ale grać nimi będzie można tylko i wyłącznie w dziczy, no i w potencjalnie w jakichś tam bójkach czy późniejszych przygodach. Dodatkowo, a co dla nas graczy jest najbardziej istotne, otrzymamy z tego tytułu darmowy pył w postaci zwrotu za karty, które przechodzą do sali sław oraz możliwość zatrzymania ich w naszej kolekcji. W chwili przejścia karty do sali sław, jeżeli użytkownik posiada daną kartę w swojej kolekcji, to z automatu otrzyma on zwrot pyłu za najwyższą możliwą wartość pyłu, jaka potrzebna była do stworzenia maksymalnej ilości grywalnych kart danego typu w jednej talii. Dodatkowo zatrzyma on wszystkie karty przechodzące do sali sław w swojej kolekcji i będzie mógł je on później używać lub odczarować na normalnych zasadach. Brzmi to strasznie skomplikowanie, dlatego od razu podaję przykład. Jeżeli posiadamy zwykłą i złotą wersję karty Baku, to otrzymamy trzy tysiące dwieście zwrotu pyłu tylko za złotą wersję karty Baku, bo tyle kosztuje stworzenie tej karty w wersji złotej. Nie otrzymamy natomiast tysiąc sześćset zwrotu pyłu za zwykłą wersję karty Baku, ponieważ w jednej talii można grać tylko jedną kartę legendarną Baku, niezależnie czy będzie to złota czy zwykła wersja. Tak czy siak zatrzymamy obie wersje karty Baku, to jest złotą i zwykłą. Złote wersje kart w przypadku otrzymywania zwrotu za przejście do sali sław mają priorytet, ale zawsze do maksymalnej wysokości grywalnych kart w jednej talii. Czyli jeżeli mamy Baku w wersji złotej i zwykłej, to zwrot tylko za złotą, ale zatrzymujemy w kolekcji obie wersje kart. I analogicznie, jeżeli mamy na przykład dwa Doomguardy w wersji zwykłej i dwa w wersji złotej, to zwrot tylko za złote, ale zatrzymujemy w kolekcji cztery sztuki karty Doomguard, dwie sztuki wersji złotej i dwie sztuki wersji zwykłej. Jeżeli natomiast mamy dwie sztuki Doomguarda w wersji zwykłej i jedną sztukę w wersji złotej, to otrzymujemy zwrot w wysokości ośmiuset pyłu za jedną sztukę w wersji złotej oraz sto pyłu za jedną sztukę w wersji zwykłej. Ponieważ tylko dwie sztuki karty Doomguard mogą być grane w jednej talii, a jak już powiedziałem, złote wersje mają tutaj priorytet.
Oczywiście, niezależnie od wysokości zwrotu, zawsze zatrzymujemy w naszej kolekcji wszystkie wersje kart. Będziemy mogli
Kurwa no.
Będziemy mogli nimi potem grać, ale jak już wspomniałem, tylko w dziczy. Będziemy również mogli także je odczarować, a potem, jeżeli zechcemy, ponownie stworzyć. Jeżeli zdecydujemy się odczarować karty, które przeszły do sali sław, to za ich odczarowanie otrzymamy wartość pyłu w wysokości podanej w tabeli widocznej na waszych ekranach. Tabelę tę oraz informacje z wyliczeniami znajdziecie w dokumencie, który dla was przygotowałem. Link w opisie filmu na YouTube. Pojawić się teraz może szereg pytań i wątpliwości, jak najlepiej wykorzystać fakt przejścia tych dziewięciu kart do sali sław i zarobić jak najwięcej darmowego pyłu. W skrócie, jeżeli nie macie żadnych z tych dziewięciu kart, a chcecie zarobić jak najwięcej pyłu na odczarowaniu ich, to w przypadku, gdy macie do wydania sześć tysięcy czterysta pyłu, robicie dwie złote legendy, bo dają one wam pięćdziesięcioprocentowy zysk każda. Jak macie trzy tysiące dwieście pyłu, to robicie jedną złotą legendę, gdyż daje ona wam pięćdziesięcioprocentowy zysk. Dalej, jak macie do wydania tysiąc sześćset pyłu, to robicie jedną zwykłą legendę, bo daje ona wam dwudziestopięcioprocentowy zysk, a jak macie czterysta pyłu, to robicie jednego zwykłego epika, gdyż daje on wam również dwudziestopięcioprocentowy zysk. Żeby stworzyć wszystkie karty w wersji złotej, potrzeba dziewiętnaście tysięcy dwieście pyłu.
Dziewiętnaście tysięcy dwieście pyłu.
A po odczarowaniu tych wszystkich kart zarobicie pięć tysięcy sześćset pyłu. Także jak was stać, to nie ma nad czym się zastanawiać. Sytuacja komplikuje się trochę, jeżeli macie część kart i dodatkowo część macie w wersji zwykłej, a część w wersji złotej. Albo chcecie zarobić na przejściu tych kart do sali sław, ale macie bardzo małą ilość pyłu do użycia. Ze względu na mnogość scenariuszy nie będę tutaj opisywał wszystkich ewentualności, a osoby zainteresowane odsyłam do dokumentu, który dla Was przygotowałem. Znajdziecie w nim wyliczenia, których użyłem oraz odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Dokument ten będę w razie potrzeby aktualizował, a jeżeli będzie zainteresowanie, nagram oddzielny film o nim. Dajcie znać w komentarzach, czy taki film chcielibyście zobaczyć. Jeżeli natomiast będziecie mieli jakieś wątpliwości lub inne pytania, to śmiało pytajcie w komentarzach, postaram się pomóc. Mam nadzieję, że poradnik ten się podobał i był dla Was pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Postaram się pomóc, ale pamiętajcie, że wszystkie optymalne wartości znajdują się w dokumencie, a koniec końców to niestety, ale to Wy musicie zdecydować, co jest dla Was najbardziej opłacalne w Waszej indywidualnej sytuacji. Zachęcam do lajkowania oraz subskrybowania z dzwoneczkiem mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na moje streamy na Twitch T V, link znajdziecie w opisie. To tyle, do następnego. Cześć!